Ptaszki ćwierkają, statystyki spadają, łapek nie dają, że za drogo narzekają, rozwinąć się Nygusowi nie dają. Cześć Wam wszystkim, dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze. Przypominam, nie bawimy się rączkami, tylko klikamy łapeczki. Wyskoczyłem sobie na spacerek i tak sobie pomyślałem, nagramy parę sprzętów. Zapewne znów będą za drogie. Wypadałoby te samochody z dwa razy przytopić, rozbić. Wtedy byłyby tańsze. Wiem, że często pytacie o i X trzydzieści pięć Hyundai'a. Mamy tutaj z roku jedenastego z przebiegiem sto czterdzieści w automacie sto sześćdziesiąt trzy konie, dwa litry benzynka, dziewięć osiemset. Wersja premium, napęd na cztery, automat, panorama, nawigacja i do tego skóra. I X trzydzieści pięć w wersji premium w benzynce dwulitrowej. sto czterdzieści przejechane, więc spokojnie można jeszcze instalację gazową do niego władować. Jest szansa, że pojeździ. Tutaj jest lekka ryska, tu jest lekkie obdrapanie. Tutaj go ktoś pewnie drzwiami lekko przyhaczył. Środek czysty i zadbany. Co przyuważyłem, oponki nie są już w idealnym stanie. dziewięć osiemset, być może jakby tutaj sprzedawcę dobrze przycisnął, za dziewiątkę by go wyrwał. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym sprzęcie. A piąteczka z roku ósmego, trzy dwa F S I, dwieście sześćdziesiąt pięć koni, dwanaście tysięcy, rok ósmy, dwieście sześć przejechane w automacie. Quattro S-Line Exclusive Line, czyli silnik wolno ssący, trzy dwa litra, dwieście sześćdziesiąt pięć koni, bez turbo, nie mylić z T F S I. W sumie różnicy wielkiej nie ma, T F S I, tylko została dołożona do tego silnika turbinka. Ale nie wiem, czy też trapi je pobór oleju, czy być może te wolno ssące są troszeczkę lepsze. Piszcie w komentarzach, ja też wszystkiego nie wiem. Fotel kierowcy, jak zauważyliście, na środku troszeczkę jakby przybrudzony czy wysiedziany. Trzeba by doczyścić. No i tutaj fela ma leciutkie obcierki.
Ale oponki ma jeszcze w ładnym stanie. Mamy Passata. Passat trzynaście pięćset za rok siedemnasty. sto dziewięćdziesiąt koni, dwa litry w automacie w dieslu, sto siedemdziesiąt osiem przejechane. Wersja Highline, start, stop, L E D i do tego automat. sto dziewięćdziesiąt koni, chyba najmocniejsza jednostka w Passacie, jeśli chodzi o diesle. Tak mi się wydaje, chyba mocniejszych nie było. Tutaj G L K trzysta pięćdziesiąt Formatic, ale widać klapa poobijana. Zobaczymy z tamtej strony, czy ma jakiś opis. Skoda Octavia. Też pytaliście o te sprzęty. Skrzynia D S G, wersja Drive. jedenaście dziewięćset, rok siedemnasty, sto pięćdziesiąt koni, dwa litry, automat, sto sześćdziesiąt przejechane w dieslu, piąty, dwudziesty drugi, przegląd, nawigacja, alusy. W sumie wielkiej różnicy w cenie tutaj pomiędzy tymi dwoma sprzętami nie ma. Ta B M K tutaj stoi już długo. dziesięć tysięcy za rok dziewiąty, trzylitrowy diesel, automat, dwieście trzydzieści pięć koni, sto czterdzieści sześć przebiegu, Steptronic, nawigacja. Steptronic, domyślam się, że jest to jakaś inna wersja skrzyni automatycznej. Słuchajcie, ja też wszystkiego nie wiem. Chętnie od Was się czegoś tutaj też nauczę. Nie robię tutaj za wielkiego znawcę, jak wiecie, wszystkie nagrania są w całości, więc czasami jakiegoś ząka też mogę zapodać, poprawcie mnie w komentarzach. A klasa dosyć wizualnie zadbana, już poliftowa. Skrzynia manualna, sześciobiegowa, widać już przeceniona jest, trzy trzysta, rok siódmy, diesel manual, dwa litry diesel, sto dziewięć koni, sto dwadzieścia dwa tysiące przejechane, wersja Classic, klima, grzanie pośladków i do tego nowy przegląd. Powiem Wam, że dosyć ładnie wygląda ta klasa, nie ma wielkiego przebiegu w dieselku. Jest szansa, że jeszcze pojeździ, wygląda na zadbaną. Toyotka Corolla Sol, klima automatyczna, trzy trzysta, rok czwarty, benzynka jeden cztery, dziewięćdziesiąt siedem koni, osiemdziesiąt dziewięć przebiegu. Niewiele jak na Toyotę. Jak wiecie, Toyoty są niezawodne. Przebieg dziewięćdziesiąt tysięcy. Leciutkie zadrapania można na samochodzie znaleźć. Oponki ma jeszcze w ładnym stanie z tego co widzę.
Tutaj lekkie takie podrapane jakieś, nie wiem, czy po krzakach jeździła. Golfik, ten Golf Kombi zauważyłem jest bez opisu, więc go omijam. Mamy tutaj T D I K Blue Motion, siódemeczkę Golfa. Skrzynia szósteczka manualna, dziesięć tysięcy pięćset, rok trzynasty, diesel manual jeden sześć, sto pięć koni, pięćdziesiąt dziewięć przejechane. Comfort Line, Xenon i parktroniki w tym sprzęcie. Niewielki przebieg, sześćdziesiąt tysięcy. Jest szansa, że jeszcze dwumas turbina, D P F-y, wtryskiwacze i inne osprzęty silnika Wam wytrzymają jakieś sto tysięcy kilometrów, zanim będziecie musieli wpakować kasę. Lampy wypadałoby lekko przypolerować. Każdy decyduje za siebie, ja nikogo nie namawiam, ale wydaje mi się, że to auto jeszcze jakiś czas bezawaryjnie może posłużyć. Każdy musi wybrać, czy pakuje się w większy przebieg i naprawy, czy woli dać więcej i mieć święty spokój. Asterka C D T I, czyli w dieselku, skóra i automat. Widać dosyć bogata wersja wyposażeniowa w tej Astrze, ale nie wiem jaką ma pojemność, nie ma opisu. Hyundai i trzydzieści stoi tutaj już dosyć długo. Ci, co śledzą kanał, wiedzą o tym. Przebieg pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, dziewięć tysięcy euro, rok piętnasty, benzynka, manual, sto trzydzieści pięć koni, jeden sześć. Wersja FIFA World. Skrzynia szósteczka, naprawdę ten Hyundai prezentuje się jak nowy. Nie wiem czemu tyle czasu nie chce się sprzedać. Przebiegu nie ma wielkiego. Myślę, że ten samochód jeszcze może długo posłużyć bezawaryjnie. Może jest szansa go wyrwać troszeczkę taniej, ale sprzedawca jest uparty, nie chce tutaj z niego spuszczać ceny. Teraz wiecie, wszystko już przyblokowane. Nie można nawet egzaminów na prawo jazdy robić. Ale jak to wszystko ruszy, te samochody małe z niewielkimi przebiegami się sprzedadzą. Jak ludzie zdadzą egzaminy na prawko. Mamy tutaj miniacza, wersja Pepper White z klimą z drugiej ręki, cztery siedemset, rok dziesiąty, benzynka jeden cztery, sto dziewięć przejechane, siedemdziesiąt pięć koni. Za miesiąc kończy się przegląd. Nie jest to mocarz, ale ten silnik uchodzi za bezawaryjną jednostkę w mini. Na początek dla kierowcy czy dla jakiejś studentki do miasta samochodzik zadbany praktycznie wygląda na stan idealny.
Dobre silniczki też były jeden sześć dziewięćdziesiąt koni. Nie mocniejsze, tylko jeden sześć H D I dziewięćdziesiąt koni do nich kładli. Prostą i niezawodną jednostkę, jakby ktoś chciał dieselka. I tutaj mamy B M eczkę trójeczkę. Coś mi zderzak nie leży za bardzo. Widzę, tutaj jest przycierka, gdzieś przyhaczył. osiem pięćset, rok dziesiąty, benzyna manual, dwa litry, sto czterdzieści trzy konie, siedemdziesiąt siedem przejechane. W sierpniu kończy się przegląd, klima automatyczna, skrzynia szóstka, przebieg tylko siedemdziesiąt siedem, czyli bardzo niewiele. Ale ten sprzęcior mi wygląda troszeczkę podejrzanie, tutaj podrapany, zderzak przydrapany, coś mi tutaj za bardzo nie leży, ten zderzak. Tutaj widać też są obdrapania na zderzaku i tutaj na lusterku zauważyłem, coś się działo. I nie wiem, co tu się działo na tych słupkach. Zobaczcie, i na tylnych słupkach też są wgnioty, jakby ktoś do niego ze śrutówki ładował. Nie wiem, czy brało to auto udział w jakimś pościgu. No i tutaj mamy tego G L K, ale jak widzicie, jest bez opisu, więc wiele wam na jego temat nie powiem. Poza tym, że jest z tyłu obity, zderzak obdrapany, maska pognieciona, grill pęknięty. Zobaczmy, jak wygląda ten sprzęcior w środku. Fotel kierowcy też się popruł na środku. Także wiele wam na jego temat nie powiem. Także dziękuję bardzo, pozdrawiam was wszystkich serdecznie, zdrówka wszystkim i tak jak wspominałem wam już na nagraniach, na pozdrowienia i siema Nygus, cześć. Nie odpowiadam, ponieważ pozdrawiam was na każdym filmiku, na każdym nagraniu. Witam, żegnam, pozdrawiam, więc uważam, że jesteśmy kwita. Do następnego.